Bo jak nie masz Ursusa, to coś z ciebie za gospodarz.
Halo, halo, dzień dobry. Ursus miał konkurencyjne produkty i klientów, więc to nieobiektywne czynniki rynkowe doprowadziły do upadku firmy. Tak w wywiadzie dla nie wiem kogo powiedział nowy prezes Ursusa Oleg Krot. Z tego, co jeszcze nam wiadomo, powiedział, że Ursus w 2025 roku przedstawi plany na produkcję ciągników.
Tak, pan Oleg powiedział niczym prawdziwy polski polityk, który właśnie doszedł do rządu. To błędy naszych poprzedników sprawiły, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. I dodał też, że przez pierwszy okres swojej pracy nad Ursusem będzie ogarniał papierologię, czyli wszystko się zgadza. Musimy ogarnąć to, co zrobili nasi poprzednicy. Ja mam tylko nadzieję, że zacznie to działać lepiej. Takie nadzieje sobie z tym wiążę, że faktycznie pan Oleg uderzy pięścią w stół, nożyce się odezwą, a karawana pojedzie dalej, bo psy szczekają. Czy jakoś. I że wszystko będzie działało jak najlepiej.
No, co do dokumentacji technicznej, to myślę ważna sprawa, żeby się zaznajomić, co on tak właściwie kupił, na co wydał te duże miliony złotych. Czy on, spółka, która kupiła Ursusa, na co wydała. No, co też powiedzmy budująca informacja, to jeśli ruszy produkcja, no to wiadomo, będą nowe zatrudnienia i to dość duże nowe zatrudnienia, bo to fabryka, wiadomo, sprzedaż, serwis, różne punkty dealerskie, cała masa miejsc pracy.
To już pan Olek obiecał, że nowe miejsca pracy będą, że będzie chciał zatrudniać sporą ilość pracowników, żeby ktoś tam pracował w końcu, nie? No bo to jest fabryka w dobrym mieście i w Lublinie. I powiedział też, że musi zrobić jakby restrukturyzację sprzętu, no bo podobno jest to w stanie średnim, całe te linie produkcyjne. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Ja mam nadzieję, że znajdą się ludzie do pracy, że uda się ogarnąć sprzęt do produkcji i że to faktycznie będzie produkcja, że będziemy mogli mówić o krajowym sprzęcie, a nie o składaku trochę z Chin, trochę z Indii, trochę jeszcze z innego Tadżykistanu i że to wszystko będzie tylko skręcane w Polsce, a jakość będzie jaka będzie. I konkurować to będzie mogło co najwyżej z wozem konnym, ewentualnie z taczką.
Tu nie wiem w sumie, czy się mogę zgodzić, no bo jeśli na przykład powiedzmy opony czy tam felgi będą skądś sprowadzać, powiedzmy te mało istotne części, a powiedzmy to serce będzie gdzieś tam naszego projektu, no to zawsze powiedzmy na plus, nie? Że nie będziemy chcieli mieć wszystkiego. Tak jak to w sumie było w tym starym, starym Ursusie, że nie wiem, czy kojarzysz na przykład ciężką serię, gdzie obciążniki, ich mocowania to chyba się nie zmieniły przez 30 lat. Niby fajnie, kompatybilne, no ale ktoś by chciał na przykład większe opony, ktoś mniejsze opony, no i to no taki teraz jest też rynek, że ludzie nie biorą wszystkiego jak leci, bo jest, tylko każdy chce mieć tą możliwość konfiguracji sprzętu pod własne potrzeby.
Tak, ale mamy w Polsce przecież producentów opon, producentów felg, to nie trzeba ich wcale ściągać znikąd.
Kto produkuje opony?
Kabat. Kabat to są polskie opony.
O, mam mieszane uczucia, szczerze mówiąc.
No słuchaj, są jakie są, w sensie ja mam na traktorze. Ale że moje traktory jeżdżą tyle co nic, to mogę powiedzieć, że do stojących traktorów nadają się jak najbardziej. Nie wiem jak do ciężko pracujących, ale do stojących w miejscu nadają się idealnie. Wyglądają bardzo ładnie, bo są nowe. Na felgi Pronar, jak się nie mylę, to z miłą chęcią pewnie by ci dorobili. Jakbyś zadzwonił i powiedział, że potrzebujesz do ciapka czy do czegoś felgę, to raczej dorobią. Także oni mogliby produkować na przykład felgi, Kabat opony i Ursus mógłby wyjeżdżać, no bardzo krajowy.
Łożyska w Fabryka łożysk tłocznych w Kraśniku?
A może być. No to mamy firmy, które mogą z Ursusem współpracować.
Tak, w Kraśniku.
Jeżeli jak blisko, Kraśnik, Lublin, no kurczę, to jest pierwszorzędna sprawa.
I to blisko. <chuckles> Kraśnik do Lublina.
Więc mamy firmy, które mogłyby z Ursusem współpracować na dzień dobry. Panie Oleg, jak pan to obejrzysz, to weź pan to pod uwagę, bo my tutaj rzucamy dobrymi pomysłami. Pan ma produkcję w Polsce już, może pan sobie z nimi umowę podpisać i będą sobie elegancko leciały nowe sprzęty na naszym krajowym podwórku. Myślę, że kupi pan tym serca Polaków niczym paczkę żelków. Po prostu nie ma nic prostszego chyba. Zrobić polsko-polski ciągnik i to jeszcze taki, żeby był konkurencyjny.
W Polsce.
Wiadomo, że żeby trochę obniżyć koszta, to fajnie będzie, jak część produkcji będzie szła właśnie ze wschodu, w sensie ze wschodu, nie wiem, część fabryk przenieść na Ukrainę na przykład. Już mamy trochę taniej, bo jednak siła robocza jest tańsza na Ukrainie niż u nas.
Aktualna sytuacja tam, to nie wiem, czy to dobry pomysł, cokolwiek tam przenosić.
Niekoniecznie, chociaż te wschodnie, zachodnie granice Ukrainy, przepraszam, nasza wschodnia i zachodnia, no tak, nasza granica, że tak powiem, no nie jest jakimś chyba turbo niebezpiecznym miejscem. Całe te złe sytuacje dzieją się na wschodzie Ukrainy, więc możemy liczyć, że tutaj będzie w miarę bezpiecznie. Ale co dalej o fabryce, bo tak sobie rozprawiamy o tym, co mogłoby być i sugerujemy tutaj dobre pomysły, żeby to rozpocząć polsko-polski biznes z polskimi firmami. Ale co faktycznie będzie?
A wiesz może ile osób w tej chwili pracuje w Ursusie?
117 osób w Lublinie i 90 w Dobrym Mieście? Czy się pomyliłem? Czy źle doczytałem?
No właśnie nie, w sumie 117 osób.
A, w sumie 117, z czego 90 w Dobrym Mieście.
Tego 90 w Dobrym Mieście. Także no to można to zobaczyć, że to z tej fabryki, która właśnie zatrudniała tysiące ludzi, no to praktycznie nie wiadomo, kto został.
Dobrze. Tak. Pewnie jakiś dyrektor albo kilku, jacyś kierownicy, parę osób z biura, no i kilku pracowników taśm produkcyjnych, którzy w sumie nie wiadomo co robią.
No. No, nieważne, no to wiadomo, że to jest za mało osób, żeby prowadzić skutecznie taką firmę.
To też, że taka ilość osób no nie wystarczy do produkowania czegokolwiek w sumie w szybkim tempie. Na pewno nie ciągników rolniczych. Myślę, że 117 osób, z czego część w biurach, zarządach i innych takich miejscach, to takie 2, 3 do 4 ciągników rocznie myślę, żeby ogarnęli. Nie jest to chyba zadowalająca produkcja, prawda? Ale porozmawiajmy o tym, co mówił pan Olek, co on obiecuje w tym momencie.
Chyba nie.
W sensie, co obiecuje, co mówi, że będzie robił.
No, że będzie robił ciągniki.
Powiedział, że ma informacje z rynków afrykańskich, tam z Tanzanii, Kenii, Ugandy i tak dalej, że jest tam zapotrzebowanie na ciągnik takiej klasy, jaką by produkował Ursus. Jaki to ciągnik? Ja nie wiem.
Dość enigmatycznie to brzmi, takiej klasy jak Ursus, czyli jaki?
Ursus C330. Myślę, że to będą nowe trzydziestki produkowane w nowych zakładach przez nowych ludzi, przez nowego prezesa zarządzanego. Że to będzie nowy Ursus C330 M2 można go nazwać, bo już była MK, teraz M2, Modernizacjon 2. Tak go nazwiemy i będzie nowy Ursus C330.
Nie wiem jak ty, ale ja na przykład jestem za tym, żeby nowe Ursusy miały też nowe nazwy tych swoich modeli, bo
Ja też jestem tego zdania, tak ci powiem, że nie chciałbym chyba po raz drugi Ursusa C330, C360, 16, 14, że to już są te, można powiedzieć, legendarne serie. Nie były super jakieś, ale na pewno są legendą polskiego rolnictwa i oddajmy już zmarłemu szacunek. Nie rozkopujmy, nie ekshumujmy tego na siłę. Niech to sobie już tam leży w tych polach, na złomach, w garażach, w stodołach i w muzeach. Niech to sobie spokojnie dożywa sędziwego wieku. Niech odpoczywa na emeryturze, a nie róbmy specjalnie dzieci, wnuków i prawnuków tych serii.
powiedziałeś w polach czy w pomach?
W polach. W pomach nie bardzo. Nie widziałem ostatnio pomu żadnego po drodze, jak jeździłem.
Co ja jeszcze mogę powiedzieć o tych modelach, to na przykład ja mam starego Ursusa C385, ale za czasów lublińskiego <laughs> Ursusa 1, bo teraz będzie 2, wyszedł też C385. Jak szukałem jakiejś części, no to wtedy jeszcze nie szukałem po numerach katalogowych, tylko wpisywałem na przykład czujnik temperatury Ursus C385. I zdziwiła mnie rozbieżność w cenie, że powiedzmy do starego kosztuje 30 zł, do nowego nie pamiętam ile, powiedzmy 200. I mówię, o co chodzi? Czy mówię, to jest taki bubel, czy jest różnica? I dopiero potem gdzieś tam w tych opisach doszedłem do tego, że jeden jest od rocznika do tego, tego i tego, a drugi tego i tego, więc to też taka mała dygresja, że to utrudnia nawet taką codzienną eksploatację.
To też bardzo ważna uwaga, że trzeba będzie szukać, że mamy 30 rocznik taki i taki, a sąsiad ma nową i kurczę, różnica w częściach. Jedziemy do GS-u czy do POMU. Oczywiście żartuję, nie ma już takich rzeczy.
Agromy.
Do Agromy też chyba nie bardzo. Ale jedziemy do sklepu i obaj chcemy części do 30. Sąsiad wychodzi, zapłacił 6000, a my 500 zł. I robi się problem. Więc lepiej, a jeszcze jakby pomylić zamówienia, to już w ogóle. Więc lepiej będzie nazywać modele od nowa. A ciekawe, co by było, jakby nazwać modele tak jak w samochodach na przykład.
Że nie ma numerków. Nie każde samochody mają numery. Wiadomo, jest Peugeot, który ma tam...
Jakaś fikuśna nazwa?
Tak, jakaś fikuśna nazwa. Ursus Niedźwiadek na przykład, jak ta poddzielnica Warszawy. Że najmniejszy nazywałby się Niedźwiadek, a największy Grizzly na przykład. To by było coś. Ursus Grizzly. Albo...
No, ten Grizzly do mnie trafił, powiem ci szczerze.
A widzisz?
Niedźwiadek nie, bo nie brzmi tak międzynarodowo.
No bo Niedźwiadek byłby taki najmniejszy z najmniejszych, taki można powiedzieć ogrodniczy.
Takim, o, Ursus Little Bear.
Na przykład. Widzisz, ja jak potrzebują człowieka od marketingu,
Aka niedźwiadek.
tak, jak potrzebują człowieka od marketingu do wymyślania nowych Ursusów, to ja bardzo chętnie przyjmę taki stołek u pana Olka, Olega, u pana Krota. Przyjmę taki stołek i będę mu siedział i ogarniał marketing. Nie ma najmniejszego problemu. Tylko chciałbym, żeby to była praca zdalna, bo do Lublina mi nie po drodze.
A tam, to jest praca na pół dnia i dziękuję.
No jakie pół dnia? Nie potrafisz pracy chyba uszanować. Pan Olek by mi musiał przedstawić plany działania, jakie będą modele, ja dopiero usiądę, powymyślam nazwy, potem trzeba zrobić reklamę temu wszystkiemu, testy w polach, to trzeba ponagrywać. Kurczę, to jest roboty przynajmniej na 10 lat.
Myślę, że po tych słowach nie dostaniesz tego stołka.
Oj, dogadamy się. Czuję, że się byśmy dogadali. Ale ile ma trwać tak faktycznie? Kiedy mamy zobaczyć pierwszego polskiego Ursusa? Czy pan Olek coś tam obiecał?
Znaczy nie bardzo. Obiecał, że zobaczymy i że w pierwszym kwartale 2025 roku będą kończyć finalizację przejęcia przedsiębiorstwa, no i wtedy też przedstawię plan na najbliższe 5 lat.
Póki co nie wiemy, kiedy zobaczymy nowego ciapka.
No nie, choć zgaduję, że właścicielowi fabryki jest to na rękę jak najszybciej, bo dopóki nic nie wyprodukuje, to nic nie sprzeda i nie zarobi.
No to też jest racja, że jednak jak kupujemy fabrykę, czy kupujemy przedsiębiorstwo, to chcemy, żeby to zarabiało jednak na siebie. Tak samo jak ktoś kupujący sprzęt do swojej firmy. No jednak chcemy, żeby ten sprzęt na siebie zarobił. Przeważnie, no bo czasami robimy koszta po prostu, ale wątpię, że ktoś kupuje fabrykę za 74 grube bańki i wrzuca to w koszta po prostu, jak doniczkę do biura. No niech stoi i wygląda po prostu. Kupiłem i mam. I jest fajnie.
W sumie zapytam się ciebie, czy uważasz, że 74 miliony to jest kupienie za bezcen, czy nie? Bo różne są opinie na ten temat.
No.
Ja za chwilę się podzielę swoją.
No moja opinia na ten moment jest taka, bo w momencie, w którym dowiedzieliśmy się, że tam Ursus idzie za bezcen, za jedną tam którąś wartość, nie pamiętam ile to było, 50% wartości? Coś takiego.
Nie wiem, chyba na początku był 120 coś?
120 coś. No to w każdym razie pan Olek, jego spółka MI Crowd dostali rabat 50 milionów. Przyjemnie to brzmi, prawda? No i w pierwszym odczuciu to każdy pewnie pomyślał, co oni narobili, jak ten syndyk mógł to sprzedać i w ogóle, kurczę, za takie śmieszne pieniądze taką firmę sprzedać, a tu się okazuje, że firma jest przestarzała i ma 117 osób zatrudnionych.
O.
To co to jest za biznes? To trzeba wszystko robić praktycznie od zera. Mamy kilka osób, no bo na dobrą sprawę na dwie fabryki 117 osób to jest kilka osób. Dokumentację techniczną jakiegoś Bransona, bo tak wyglądał ten prototypowy Ursus C325, jak ten Branson z Chin. No to o czym my tu rozmawiamy? Jakie to jest? To ja myślę, że ci ludzie jeszcze wydali za dużo, że jeszcze te 14 milionów powinni dostać kolejnego rabatu. Jak dla mnie przynajmniej. Że to nie jest wcale tak mało, jak za coś, to trzeba usiąść i przez kwartał będą nad tym siedziały tęgie głowy i myślały, co tu zrobić, żeby zarobić, a się nie narobić. No bo wiadomo, że tak się zarabia. Nie można się narobić, żeby zarobić. Więc taka moja opinia.
Wydaje mi się, że osoby, które mówiły, że kupiony został za bezcen, to bardziej wartość tej marki szacowały właśnie przez wspomnienia z Ursusem, że jaka to była niegdyś fabryka, ile tego do tej pory jeździ, tych starych, tych nowszych. No a niestety w biznesie, no to wiadomo, mamy analizę, mamy koszty, wydatki, zobowiązania, wartości wszystkich fabryk, sprzętu i tak dalej, więc podejrzewam, nie bez przyczyny sprzedał się dopiero za trzecim razem, a nie za pierwszym. No wiadomo, że marka ma swoją wartość, ale czy aż tak dużą, żeby to kupić razem z fabrykami i tak dalej. Podejrzewam, że chyba te 74 to musiało być już akceptowalne.
Tak, może tak być, że te 74 to już była taka... Spotkajmy się po środku, krakowskim targiem. Tak to wygląda w moim odczuciu. I też jeszcze co chciałbym dodać, że ludzie, którzy gloryfikują te Ursusy za to, że jeżdżą tyle lat i się nie psują i że to w ogóle najlepsza konstrukcja świata. To w sumie który traktor nie będzie jeździł tak długo? Dopóki go sami na złom nie wypchniemy, to je można ratować cały czas. Nieważne, czy nowy, czy stary. Nowe mają sporo elektroniki, ale w gruncie rzeczy to ta technologia ciągnika się dużo nie zmieniła.
No.
Są jakieś skrzynie, power shifty i tak dalej. Ale na dobrą sprawę te proste konstrukcje, gdzie jest po prostu rewers i skrzynia, no to to można ratować w nieskończoność. Tak samo jak 60 czy 30.
No bo co tam jest?
Dopóki będą części dostępne.
Tak. Jak nie przerdzewieje nam, nie wiem, blok czy coś, no to przecież to wszystko jest żeliwne. To nie jest jak samochód, że jakiś skomplikowany układ zawieszenia na wielowahaczu, MacPhersony i tak dalej. Nie trzeba tam specjalnej filozofii. To po prostu trochę żeliwa, silnik, koła, most i pojechał w pole. I tyle. Więc to wszystkie traktory będą jeździły, jak o nie choć trochę zadbamy.
W sumie jak dbasz, tak masz.
Dokładnie.
Ktoś nie dba, nie wymienia tych wszystkich olejów, nie smaruje na czas, a potem ma pretensje, że jest bubel, no to nie tędy droga, bo to żaden, nawet Fendt, John Deere nie wytrzyma bez odpowiedniego serwisu.
Dobrze, ale co dalej o Ursusie, o panu Olku? Pan Krot w swojej ocenie dodał, że Ursus wciąż ma rozpoznawalną markę i wartościowy dorobek techniczny. Z tym drugim, z tym dorobkiem technicznym to możemy dyskutować, bo tam kiedyś to było więcej Zetora i Fergusona niż Ursusa w tym wszystkim. Ale faktycznie dorobek historyczny jest i marka jest rozpoznawalna na pewno w Polsce i gdzieś tu w starym bloku wschodnim. To na pewno marka dalej jest rozpoznawalna. Każdy ją raczej pamięta.
No plus północ, tak mi się wydaje, tam kraje skandynawskie.
Tak. No tak, też racja. Tak więc pan prezes z Ukrainy, jakby nie było, trochę połechtał nasze polskie ego, bo powiedział, że Ursus dalej coś znaczy. Widzicie, drodzy państwo, nawet ludzie z zagranicy o Ursusie mówią dobrze. Nic tylko się cieszyć.
Ja mam teorię na temat Ursusa, że gdy pan Olek wznowi produkcję, a jak sam mówi, jest związany z branżą agro na Ukrainie, jeśli chodzi o precyzyjne nawożenie i tak dalej, to że w jednej z wersji konfiguracji Ursusa będzie dostępna nawigacja.
Myślisz, że
Tak, że jemu się zepną te dwa biznesy. Że skoro tam już coś produkuje, to wiesz, to już będzie tylko dołożenie.
tak może być?
Na przykład systemu nawigacji, tam nie wiem jakiej tej firmy jego.
Może jakaś promocja, że pierwsze 1000 wyprodukowanych Ursusów będzie dostępne tylko z nawigacją w cenie podstawowej. To by było coś. Kolejny mój super pomysł.
Nie wiem.
Panie Olku, proszę dzwonić, pisać na maila.
Tak. Możemy zostać tymi konsultantami.
Tak. Konsultanci do spraw rynku rolnego, siewcy myśli, zasiejemy Ursusa w Polsce jak nikt inny. Znowu w każdym gospodarstwie będzie stał przynajmniej jeden Ursus. Przynajmniej. Bo w większych gospodarstwach będziemy wciskać po ciągniku na 100 hektarów. Każde gospodarstwo będzie musiało mieć Ursusa, bo jak nie masz Ursusa, to coś ciebie za gospodarz. Już mamy hasło reklamowe. Proszę bardzo. Od ręki.
Nie rymuje się.
Co z tego, że się nie rymuje? To ma być treściwe. Ale to z rymowanymi reklamami polecimy później.
Mam teraz jeszcze taki pomysł, że jak będzie już gdzieś jakiś dealer Ursusa, to spróbujemy się dogadać z nim i pojedziemy przetestować wszystkie na placu.
Tak. No co to jest za testowanie na placu? Bierzemy pług do konia na plecy i będzie pług ciągał. Zobaczymy, czy sobie poradzą.
Uwaga, ważny komunikat.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, nie zostawiłeś łapki ani nie napisałeś komentarza, to zrób to właśnie teraz.
A jeśli słuchasz nas na Spotify'u, to zaobserwuj i wystaw nam 5 gwiazdek. Z góry dzięki.
A teraz wracamy do tematu. Dobrze, pan Olek wspomniał jeszcze, że kończy się audyt dokumentacji technicznej, żeby przygotować zakłady do produkcji, więc coś już tam jest. Powiedział też, że będą aktualizować certyfikat ISO 9001. Nie wiem, co to znaczy, no ale wspomniał też o audycie energetycznym, że muszą przejrzeć najpilniejsze inwestycje, żeby podnieść efektywność przedsiębiorstwa, czyli jakby nie patrzeć, mówi to, co chcemy usłyszeć. Czy faktycznie tak robi? Nie wiem, nie jestem w stanie tego zweryfikować. Ale mówi to, co chcemy usłyszeć, że on już siedzi, przegląda dokumenty. Tutaj już sprawdza, które maszyny są do wyrzucenia, żeby wstawić nowe, które trzeba podreperować, tutaj trytytka, tam drut i firma będzie chodziła jak ta lala. No po prostu złoty człowiek, inaczej go nie określę, przynajmniej z tego, co mówi. Że on już chce, on najlepiej to pewnie myślę, że już by wyjechał pierwszym traktorem sam osobiście przez drzwi od fabryki, przez halę, przejechał się po Lublinie, zajechał do dobrego miasta i byłoby pięknie, tak mi się wydaje, że najchętniej to tak by to zrobił. Takie mam odczucia względem tego człowieka.
Mi się trochę smutno zrobiło, jak przeczytałem, że pan Olek powiedział, że lubi ambitne wyzwania. I właśnie tak określił wznowienie produkcji. Czyli ja tu trochę rozumiem przypadek beznadziei. <laughs> Ale to wiadomo, pieniądze czynią cuda. W fabrykach szczególnie.
Pieniądze pana Krota i głęboka wiara polskich dziadków to na pewno będzie wspierało tę fabrykę. Że to wiara czyni cuda i pieniądze czynią cuda. My głęboko wierzymy, że to się uda, a pan Olek pcha tam pieniądze, żeby się udało. Także mamy dwa plusy, a dwa plusy dają plus. Jakby dwa minusy dawały plus, że my to olejemy, stwierdzimy, że kij z tym Ursusem, a pan Olek przestanie tam pchać pieniądze, to Ursus znowu wejdzie na dobre tory? Chyba nie.
Chyba nie. To tak nie działa. Trochę mi to przypomina, powiedzmy, historię Dacii, gdzie tam Renault musiało trochę pieniędzy wpompować właśnie w technologię i tak dalej, ale Teraz mimo wszystko no ta Dacia jest bardzo konkurencyjna na rynku.
O ile nie jest liderem sprzedaży w niektórych krajach.
No właśnie.
Na pewno w Rumunii. Nie wiem, czy w Niemczech nie wyprzedziła Golfa, albo ogólnie w Europie. Czy nie wyprzedziła Golfa, gdzie Golf był najbardziej sprzedającym się samochodem. Chapeau bas dla Renault, dla Dacii. Jeździłem Dacią, tą nową, że tak powiem. I nie jest to ta Dacia, którą pamiętam z lat 2005, 6, 7, 8. To już jest...
Nie, tam też jest duży postęp.
Tak. Co by o nich nie mówić, to zrobili samochód, który wygląda jak samochód, nawet w środku. Mam nadzieję, że pan Oleg zrobi to samo z Ursusem. I wszyscy, którzy biadolili, że jak to jest, że człowiek z Ukrainy kupił polską fabrykę i to aż taką jak Ursus, będą sobie pluli w brodę i przepraszali publicznie za to, że tak mówili, a pan Oleg zrobił taką świetną robotę wraz ze swoją spółką.
Oby tak było.
Tak.
Ja trzymam kciuki, bo to też taka radość, powiedzmy, wewnętrzna, że jednak byśmy mieli coś swojego.
Że znowu można będzie wsiąść do nowego Ursusa. Nawet do kilku, bo pan Oleg powiedział też, że Ursus dysponuje możliwościami produkcji kilku modeli różnej mocy. I powiedział, że przeprowadzą badania rynkowe, żeby zobaczyć, na co jest zapotrzebowanie, jakie oczekiwania są odbiorców i co? Że w pierwszym kwartale, czyli w kwietniu już na dobrą sprawę, powinniśmy usłyszeć, jaki jest plan działania na te najbliższe 5 lat, prawda?
No oby. I mam nadzieję, że to będzie mniej enigmatycznie niż teraz zapowiedziane. Bo teraz wiemy tylko, że produkcja się wznowi i że zastał chaos i z tego chaosu ma coś powstać, jeśli się tam wpompuje odpowiednią ilość pieniędzy.
Tak, na to. Tak, głównie tutaj rolę grają pieniądze i ludzie, którzy tam będą pracować. I zobaczymy, czy w 2025 roku, w grudniu, wyjedzie pierwszy nowy Ursus C330, czy może Ursus Niedźwiadek, albo Ursus Grizzly, który będzie miał 300 koni i wszystkie bajery, wiecie o co chodzi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment ja usłyszałem jeden komentarz od młodego człowieka, że jak mają robić takie padło, jak robili, to może niech sobie dadzą spokój. Ja liczę, że te jego słowa były niepotrzebne i były marnotrawstwem języka polskiego i strzępieniem jego języka niepotrzebnym i że to będzie coś nowego, coś dobrego.
Że jednak jakość zostanie zachowana.
Nie no, właśnie nie, jakość będzie lepsza.
Bo jak zostanie zachowana, to wyjdzie na to, że robili to samo padło.
No.
Jakość musi być lepsza.
Masz rację.
Tak. Liczę na to, że jakościowo będziemy mogli gonić John Deere'a czy Fendta, a cenowo zostaniemy przy Zetorze na przykład.
Nie wiem, ile Zetor kosztuje.
No też nie jest tani w sumie, ale jest tańszy na pewno od John Deere'a czy Fendta.
Wydaje mi się.
Więc jakbyśmy zrobili coś takiego, to myślę, że to by mogło się udać.
Ja bym był zadowolony z jakości, powiedzmy właśnie tego New Hollanda Case'a, ale w cenie Farmtracka.
Myślałem, że w cenie złomu.
<chuckles> Nie.
<laughs>
<chuckles>
Że to będzie jakości Farmtracka, a w cenie złomu. Już tak przejdźmy. Po prostu, żeby jakość szła za ceną. No i żeby może na początek troszkę te ceny dać niższe niż konkurencja, żeby faktycznie jakością konkurencję tam gdzieś doganiać, prześcigać, a cenowo być jednak niżej troszkę.
Mhm.
I wtedy myślę, że to by mogło podbić rynek, żeby nie nastawiać się na marżę, tylko na obrót, żeby być liderem sprzedaży, którym aktualnie został John Deere. Po 15 latach królowania New Hollanda.
Tak.
Tak.
Nie wiem. Ja proponuję skończyć tematy ekonomiczne, bo nasze chłopskie rozumy zaczynają się mierzyć <chuckles> z rzeczami niepojętymi przez nas.
Tak. Tak. Także, moi drodzy, na dzisiaj zostawiamy was z myślą, czy Ursus znowu wróci na piedestał, czy w końcu będzie świetny, czy będzie się super sprzedawał i czy będzie nowy Ursus C330. To jest pytanie najważniejsze. Olewamy całą resztę. Czy będzie nowy Ursus C330? To jest dla nas najważniejsze pytanie i z tym was zostawiamy. Także dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy za tydzień, bo poprzednie odcinki, mam nadzieję, już znacie.
O 15. O 15 za tydzień.
Dokładnie tak. Do zobaczenia i cześć.